Pani dyrektor Powiatowego Młodzieżowego Domu Kultury powitała wszystkich zgromadzonych, a przy tym mieliśmy okazję poznać samą autorkę trochę bliżej.
Otwieramy wystawę naszej nauczycielki, pani instruktor, pani Dominiki Trykacz. I właśnie to jest to, o czym mówiłam. To jest dla nas bardzo wyjątkowa wystawa i bardzo chciałam, żebyście wszyscy zobaczyli, że nauczyciele nie tylko uczą, ale też sami tworzą. No i udało nam się namówić panią Dominikę, żeby oprócz tego, że prowadzi zajęcia fotograficzne i bardzo często bierze udział w wystawach, ale jako nauczyciel, bo wystawiają się jej wychowankowie. No udało nam się namówić panią Dominikę, żeby pokazała próbkę swojego talentu. No i dzisiaj właśnie możemy jej fotografię pooglądać.
Na pewno, że pani Dominika jest kobietą wielu talentów, bo jest i nauczycielem, i fotografikiem, i kostiumografem czasami, i scenografem, i reżyserem, ale wydaje mi się, że właśnie fotografia u Dominiki ma swoje szczególne miejsce w jej życiu.
Ale
Tak to wygląda po prostu. Patrząc na te fotografie, widać właśnie w nich Dominikę, widać w nich wrażliwość, widać w nich trochę takiej dziewczęcej nostalgii, widać przede wszystkim dociekliwość i widać ogromny talent.
Każda pasja musi mieć swój początek, zatem kiedy się to wszystko zaczęło?
W zasadzie to troszeczkę wymusiła na mnie to zainteresowanie moja praca tutaj w PMDK-u, ponieważ rozpoczęłam tutaj pracę od zajęć fotograficznych, czyli od razu już były to stricte zajęcia fotograficzne z moimi wychowankami. Ale wtedy nie myślałam, że to stanie się taką moją pasją. No, pomogła mi też w tym druga praca w Domu Kultury w Kocku, o którym też myślę, że wspomnę przy okazji tej wystawy, gdzie robię reportaże po prostu na wszystkich wydarzeniach i imprezach. Więc gdzieś to tak powoli się rozwijało, no i nabrało takiego rozpędu w tym momencie.
Zdjęcia, jakie uczestnicy mieli okazję podziwiać, są naturalne, niepozowane i pełne ciepła. Zapytaliśmy, skąd autorka zdjęć czerpie inspirację do tworzenia.
Inspiracją chyba są głównie ludzie. Ja uwielbiam obserwować ludzi i często też moje zdjęcia są raczej takimi zdjęciami, ujęciami gdzieś robionymi ukradkiem z zaskoczenia. Bardzo lubię tą autentyczność i taką niewymuszoną naturalność, czyli nie na zasadzie, że ktoś mi pozuje i że Że tutaj ustawiam kogoś przed swoim obiektywem. Wolę raczej stać gdzieś, przyglądać się z boku i właśnie robić takie zdjęcia.
Emocje, jak sama autorka mówi, są dla niej najważniejsze, bo jak podkreśla, za każdym zdjęciem kryje się pewny przekaz.
Samo, że tak powiem, takie reportażowe podejście typu, że robię zdjęcie jakiegoś wydarzenia, obiektu, rzeczy, człowieka, no nie tylko to mnie interesuje, interesują mnie emocje, ale też również ta kompozycja, ta warstwa taka wizualna, żeby to było interesujące również przy odbiorze tego typu fotografii.
Serdecznie gratulujemy pani Dominice odwagi, by pokazać światu swoje prace. Zapytaliśmy o porady dla tych, którzy jednak nie czują się gotowi na to, aby zaprezentować swoje fotografie.
Warto, znaczy wiem, że to jest takie trudne właśnie się przełamać, bo człowiek sobie myśli, że a może one nie są tak wartościowe, że może są za słabe, że no nie jestem przecież prawdziwym artystą, nie? Ale no pojęcie artyzmu no też tutaj jest takie, myślę, że ruchome i no najważniejsze to jest, żeby zrobić ten pierwszy krok, a potem już jest coraz lepiej.